Cześć, z tej strony Tomek, a dzisiaj pora, żeby w końcu pogadać o jakimś konkretnym zegarku. A dziś będzie o Tourby, o pilocie, którego już Wam przedstawiałem, a dzisiaj przyjrzymy się mu nieco bliżej, tak jak to on dziś bywał. Zapraszam. Już trochę o tym lotniku wspominałem, kiedy przywiozłem go właśnie ze spotkania jesiennego Forum Czwarty Wymiar. Tam pożyczyłem go od Leona i stwierdziłem, że dam szansę takiemu wielkiemu lotnikowi. Podczas tej mojej zegarkowej podróży, w tej mojej zegarkowej przygodzie miałem okazję gościć już u siebie kilka pilotów, dwie albo trzy sztuki, trzy przychodzą mi tak po prostu na myśl. Miałem jedną Alpinę, właśnie bardzo ładnie wykonanego pilota w takim mniejszym rozmiarze, 40 albo 39 to była bodajże, i wydawało mi się, że tego typu pilot będzie dla mnie najbardziej optymalny, no bo tak patrząc totalnie jak gdyby spoza kadru, czy troszeczkę tak racjonalnie, to tego typu rozmiar winien dużo bardziej pasować do mojego nadgarstka. Miałem ją, ale nie zagościła u mnie na zbyt długo, chociaż to nie była wina samego tego zegarka, po prostu nie było między nami chemii. Podobnie było z Laco, którego też przez chwilę gościłem u siebie, z tym, że tutaj w ogóle jakoś tak wersja w takim ala brązowym wykonaniu koperty plus fliger typu B z tą dużą ilością różnego rodzaju podziałek na swoim cyferblacie też mnie do siebie nie przekonały. Jednym z chyba ostatnich zegarków tego typu, jaki u siebie gościłem, była druga Alpina, tym razem w kwarcu i 42 mm, w czarnym PVD. Fajny zegarek generalnie rzecz biorąc jako taki kandydat na codzienny, lekki zegarek do wszystkiego, ale też na dłuższą metę mnie do siebie nie przekonał. I teraz tak zastanawiałem się nad tym, czy w tym Turbim, czy w takim dużym 45 mm pilocie jest coś wyjątkowego, coś specjalnego i dlaczego jakoś z nim się dobrze czuję. Czy to tylko kwestia ewolucji i tego, że jestem w innym momencie tej hobbystycznej podróży, że akurat teraz większy zegarek mnie do siebie przekonał, czy sam nie wiem. Zabrałem go więc ostatnio na wycieczkę w Beskidy, na fotografowanie wschodu słońca i okolic tegoż wydarzenia jako towarzysza podróży czy towarzysza beskidzkiego spaceru i przy okazji pozastanawiałem się nad tym nieco głębiej. Moje przemyślenia nie są jakieś przełomowe, za to sam zegarek ładnie prezentuje się na zdjęciach.
Te nieprzełomowe przemyślenia dotyczą przede wszystkim proporcji. Mateusz z kanału Gin Gin Watches kiedyś w jednym z swoich odcinków powiedział coś takiego bardzo fajnego, takie bardzo sensownie przedstawioną koncepcję, że wielkość zegarka stanowi poniekąd część jego projektu, że w wielu przypadkach nie da się oderwać wielkości koperty od pomysłu na cały zegarek, że nie każdy rodzaj koperty, nie każdy rodzaj zegarka dobrze się tak po prostu skaluje. W niektórych przypadkach działa to lepiej, w niektórych gorzej. Są takie wersje zegarków, takie rozwiązania czy takie projekty, które właściwie rzecz biorąc będą dobrze wyglądać w dowolnym wymiarze koperty, a są takie, które nie do końca to robią. I dochodzę do wniosku, że tak właśnie jest z pilotem, że pilot to musi być taki big pilot, żeby robił swoją robotę. I chyba to właśnie jest w tym Tourbym, ale to nie wszystko, co mi się w nim podoba. Tourby jako marka nie jest nowa, istnieje jako mikrobrand już całkiem długo i oferują różne zegarki. Ten pilot w tym wersji, którą ja mam tutaj, to jest pilot na 10. rocznicę, czy pilot rocznicowy z okazji 10. rocznicy. To, co jest w nim fajne i to, czym chwali się Tourby na swojej stronie internetowej, to fakt, że jako pierwsi bodajże, a przynajmniej tak twierdzą, zmodyfikowali Unitasa, mechanizm od Ety, w taki sposób, że ma subtarczę z biegnącą sekundą na godzinie 6, a nie tak jak wynika to z oryginalnego designu tegoż werka na godzinie 9, czyli vis-a-vis koronki. To jest coś, co ich wyróżnia. Ja muszę powiedzieć, że ta subsekunda w tym lotniku podoba mi się bardzo. Podoba mi się bardziej niż centralna sekunda w innych rozwiązaniach. Być może jest to efekt uboczny tego, że od dłuższego czasu, jak pewnie wiecie, mam u siebie Paneraja i tak jakoś się do niego przyzwyczajam i do tej jego estetyki, a to troszeczkę jest podobne. Też mam tutaj subsekundę, ale nie w ten sam sposób na godzinie 9, jak mam w Pamie, ale troszeczkę inaczej. A poza tym Unitas. Mechaniczny, ręcznie nakręcany werk, który z moich wszystkich doświadczeń, jakie miałem dotychczas, jest tym werkiem, tym mechanizmem, który daje mi najwięcej satysfakcji z nakręcania. A w tym konkretnym zegarku jest to jeszcze spotęgowane fantastyczną, fantastyczną taką fligierową koronką typu diamencik. Cały proces nakręcania to po prostu czysta radość. Ten feedback, taki tactile feedback, to, że czujemy, jak bardzo fajnie przeskakuje mechanizm, a jednocześnie koronka jest dość dużej średnicy, wygodna w uchwycie. Całość sprawia, że nakręcanie tego zegarka to po prostu super frajda i to mi się bardzo podoba. Na dodatek Dekiel jest przeszklony i możemy sobie na tego unitasa popatrzeć. A ja uważam, że z perspektywy moich może nie jakichś dalece wyszukanych oczekiwań co do wizualnej strony werku jest po prostu przyjemny dla oka i fajny. Podoba mi się. Trochę niewieszczonych śrubek, delikatne, delikatne zdobienie a la pasy genewskie, po prostu jako całość stanowi to fajny, fajny komplet. Poza tym wykonanie koperty, dbałość o szczegóły, poszczególne szlify, które tutaj widzimy, też nie odbiega od tego całościowego obrazu. Uważam, że to jest bardzo fajnie wykonany kawałek zegarka. Ten zegarek trzyma poziom przy tych wszystkich przejściach, poszczególnych szlifach i polerowaniach. Robi takie wrażenie, że ktoś się bardzo postarał, że nie zostało to zrobione na szybko. W tym miejscu odchodzi troszeczkę od takiego wizerunku toolwatchowego lotnika, który właściwie można by powiedzieć, że mógłby być wykonany po prostu w miarę przyzwoicie. Ten jest wykonany w mojej opinii bardzo fajnie. Ma to też swoje poniekąd negatywne cechy, bo Tourby dość mocno ceni sobie te zegarki. Używane trudno znaleźć, a cena takowych to rząd wielkości około 4000 zł. Nowe to grubo ponad 1500 euro, przynajmniej według tego, co widzimy na stronie producenta. Mamy tutaj 45 mm bez koronki, 44,5 mm lug to lug, 14,4 mm grubości. Średnica koronki to 8,7 mm w swoim najszerszym punkcie. Między uszami mamy 22 mm na pasek. Czyli jakby nie spojrzeć, jest to zegarek niemały, zegarek duży, zegarek, którego noszenie wymaga od nas albo posiadania naprawdę sowitych rozmiarów nadgarstka, albo takiego przekonania, że dobrze się czujemy z dużymi zegarkami. Ja aktualnie w tej mojej podróży jestem właśnie w tym miejscu, gdzie doceniam duże zegarki, jakoś dobrze się z nimi czuję. Ja wiem, że niektórzy z Was uważają, że jest nieco inaczej wizualnie z perspektywy osoby trzeciej. Dostaję od Was komentarze, że te zegarki, przynajmniej niektóre z mojej kolekcji, są dla mnie po prostu za duże. Ja na chwilę obecną tak nie uważam. Być może mi się to zmieni, bo troszeczkę to się tak, że tak powiem, falują te moje preferencje, jeżeli chodzi o wielkość koperty, jak zmieniały się ongiś epoki literackie. A to serce, a to rozum. W tym momencie te wielkie zegarki bardzo mnie cieszą, a jako że w tym wszystkim przede wszystkim chodzi o radość z noszenia zegarka, to uważam i postuluję, że wyglądają na mnie wystarczająco dobrze, żebym mógł sobie pozwolić na ich noszenie.
Tarcza tego Tourby'ego to taki fligierowy standard. Przede wszystkim czytelność i łatwe odczytywanie tego, co wskazują nam te wskazówki. Czarna, matowa powierzchnia, a właściwie taka troszeczkę lekko szara, nie taka głęboka czerń jest tej tarczy. Do tego naniesione w formie nadruku indeksy, znaczący trójkąt na godzinie 12, aby ułatwić nam orientację w ciemności. Wszystko to bardzo przyzwoicie świeci. Luma sprawdza się dobrze, może poza tą drobinką lumy, która jest na sekundniku, ta tutaj troszeczkę znika, jeżeli jest ciemno i obserwujemy ją, szczególnie niejako w kontraście do całej tej reszty lumy, która jest na tarczy i dość mocno jest wtedy widoczna i dość mocno świeci. Poza tym minimalizm także, jeżeli chodzi o to, co jest napisane na tarczy, wielkość pisma, jego krój też nic ekstrawaganckiego, raczej taka poukładana, no cóż, jakby na to nie spojrzeć, niemiecka powściągliwość w designie. Ale tutaj sprawdza się to według mnie całkiem fajnie. Jeżeli miałbym się do czegoś tutaj czepić, to to szkło, które zastosowane jest w tej wersji, szkło szafirowe, nie jest wyposażone w jakiś antyrefleks, a jeżeli nawet jest wyposażone, to jest go tutaj na tyle niewiele, że praktycznie rzecz biorąc nie robi jakiejś niesamowitej różnicy. Co w koniunkcji z delikatnie wypukłym szafirem sprawia, że łapie ten zegarek refleksy dość mocno i gdy na przykład fotografowałem go na zewnątrz, to działał jak takie lustro dla krajobrazu. Poza tym koperta wykonana jest w takim klasycznym układzie niejako trzech warstw. Mamy tutaj polerowane boki, dekiel z przeszkleniem, który jest też fajnie opisany, jeżeli chodzi o swoje obrzeże z tymi głównymi aspektami specyfikacji technicznej. I lunetę. Lunetę, która ma załamanie i też jest wykonana w dwóch różnych wykończeniach powierzchni, bo jest i polerowana na lustro, jeżeli chodzi o awers, że tak to ujmę, a bok ma delikatnie szczotkowany. Całość według mnie naprawdę estetycznie i się prezentuje i naprawdę przyzwoicie jest wykonana. Założyłem mu też ostatnio bardzo fajny zielony pasek, czym dołączył do grona zegarków, które w kolekcji mogę w takie paski wyposażyć i muszę powiedzieć, że jakoś mi to pasuje do tego nadchodzącego czy już pojawiającego się świątecznego okresu, bo być może nieco wbrew oczywistości właśnie zielony kolor, taki kolor choinki kojarzę z tymi świętami Bożego Narodzenia, które nam nadchodzą, a nie ten taki komercyjnie bardziej oklepany czerwony, który gdzieś tam się wywodzi z świętego Mikołaja w ujęciu właśnie takim XXI-wiecznym, być może nawet troszkę coca-colowym.
I muszę powiedzieć, że i w tym zielonym, i na czarnym pasku, i na brązowym po prostu ten zegarek mi się podoba. Lubi paski, lubi się do nich przymierzać, no bo czarna tarcza i taki prosty design sprawiają zazwyczaj, że zegarek dość dobrze komponuje się z różnymi kolorami. Chociaż zauważę, że dobrze robią mu paski przycięte w ten sposób znamienny dla pilotów, bo paski proste albo takie zwyczajnie taliowane wydaje mi się, że nieco zabierają mu tego jego charakteru. Nie ośmieliłem się, przyznam się szczerze, żeby próbować przymierzać go do jakiejkolwiek bransolety, nawet do żadnego mesza, bo jakoś do tego pomysłu nawet sam ja nie potrafię się przekonać, a jest to o tyle znamienne, że zwykłem większość moich zegarków do jakiegoś mesza po drodze przymierzać. No i to taki Tourby pilot, wielki pilot, którego mam u siebie w pudle i który jakoś tak cieszy mnie niezmiernie, pasuje mi w koniunkcji z tym Panerajem, właściwie rzecz biorąc w zderzeniu z tym, że troszeczkę sprawia, że sam Panerai wydaje się nieco mniejszy rozmiarowo, przynajmniej gdy rzucam na niego okiem, no bo to 44, tutaj mamy 45 i mimo różnic, jeżeli chodzi o geometrię koperty, to tak naprawdę ten Tourby nieco podnosi średnią, a co za tym idzie, wszystkie te inne zegarki jakoś tak inaczej w moich oczach wyglądają. Bardzo dużo frajdy sprawia mi ten fligier i myślę, że do siebie mnie przekonał właśnie tą koniunkcją kilku rzeczy. Tym, że mogę nakręcać sobie unitasa, a to sprawia mi niezwykle dużo frajdy. Tym, że pasują mi te proporcje, tym, że akurat teraz mam tą fazę i frajdę sprawiają mi duże zegarki. W ogóle całym tym swoim jestestwem. No takie to moje odkrycie końca tego roku, że wbrew wszelkim przewidywaniom i wbrew wszelkim swoim nawet własnym oczekiwaniom polubiłem się z wielkim pilotem. Mam nadzieję, że mi to zostanie na dłużej, bo chciałbym, żeby mi nie odbiło i żebym mógł go jeszcze długo, długo gościć w kolekcji i długo się nim cieszyć. Można by powiedzieć, aby do wiosny. Cóż, na teraz to tyle. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za Wasz czas, za Waszą uwagę. Mam nadzieję, że jeszcze przed świętami uda mi się z Wami w ten internetowo-YouTube'owy sposób zobaczyć. Zatem nie składam jeszcze życzeń. Na razie mówię cześć i do zobaczenia.